Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, kochani, przychodzę do Was po raz drugi z propozycjami Madzi i z propozycją Rafała. No, spróbujemy jeszcze raz, może po prostu złe numerki wzięłam. Także spróbujemy sobie. Wielką krzyżówkę mamy z numerem 1, a playbooka z numerem 10. Także myślę, że zaczniemy sobie może, kochani, od tego playbooka, bo szybciej nam pójdzie. I będziemy tutaj sobie szukać wedle legendy. Standardowo, kochani, poproszę Was o zostawienie łapeczek, subskrypcji, komentarzy. Wiecie, że to zawsze mile widziane. Przepraszam Was od razu z góry, jak będę chichrać, bo jestem po prostu przeziębiona, dlatego mnie nie było też przez te 2 dni, bo po prostu leżałam z gorączką i było mi ciężko się w ogóle z łóżka podnieść. Jeszcze kawałeczek przybliżymy. O, tak, myślę, będzie dobrze. No to co? Lecimy, kochani. Tutaj szukamy siódemki, dwunastki, dziewiętnastki, jedenastki i dwudziestki jedynki. A my mamy 22 bok, 29 nie ma, 18 bok, 13 bok, 23 nie ma, 20 bok, 15 nie ma, 32 nie ma, 6 nie ma i 14 też nie ma. Ok, przechodzimy sobie teraz do rubinowej i tu szukamy siódemki albo rubinu, który będzie nam mnożył. A my mamy monetę, lustro, koronę, perfumy, portfel, szminkę, zegarek, perłę, złoto i worek. Także rubinowa też jest pusta. Ale jeszcze się nie łamiemy, bo czasami jest tak, że jest tylko w jednej grze jedna wygrana. Także coś tu się jeszcze może trafić. Tutaj szukamy po prostu 3 siódemek w danej grze. I lecimy. Mamy 7, garnek, lustro, perfuma, szminka. Gra druga. Moneta, worek, siódemka, siódemka i róża. Gra trzecia. 7, złoto, 7, diament i plik. Gra czwarta. 7, worek, bransoletka, plik i zegarek. Gra piąta. Prezent, diament, 7, zegarek i złoto.
Ok. Gra szósta. Kufer 7, 7, prezent i portfel. I gra siódma. 7, pierścionek, perła, róża i kufer. Także szmaragdowa też jest pusta. Przechodzimy do ametystowej i szukamy dwóch identycznych symboli. A mamy lustro, pierścionek, koronę, worek, portfel, monetę, monetę, złoto, lustro, złoto, portfel, perłę, kufer, zegarek, kufer, pierścionek, worek i perłę. Także ametystowa też jest pusta. No to przechodzimy sobie do topazowej. I tutaj szukamy trzech identycznych symboli albo trzech siódemek, które będą nam wtedy mnożyć. I my mamy tutaj tak. Plik i złoto, korona, perfumy, pierścionek, pierścionek i prezent, pierwszy trolik, moneta, moneta i perła, naszyjnik, lustro, perfumy, dzwon, korona, lustro, złoto, szminka, podkowa, świnka, perła i szminka. Ok, przechodzimy do diamentowej. Tutaj w grze drugiej szukamy trzech identycznych kwot, a mamy 150, 300, 100, 9300 i 9000, także tu mamy pusto. A w grze pierwszej szukamy sobie symbolu i będziemy szukać worka. A my mamy perłę, koronę, monetę, portfel, lustro, szminkę, kufer i złoto. Także tym razem playbook też jest pusty, kochani moi. Także po prostu może ja złe numery wybieram, nie wiem. Dobra, to sobie wyrzucamy. I będziemy sobie teraz przechodzić do wielkiej krzyżówki z numerkiem pierwszym. Okej, myślę, że będzie wszystko dobrze widać. Mam nadzieję. No i co? I będziemy sobie, kochani, lecieć. Pierwsza literka to W. I szukamy W. Tu mamy W. Tutaj jest W. Tutaj. Tu. I już. W różowej. Tu mamy W. Tu mamy W. Oj. I w bonusie. Tu mamy w pawiu. I już chyba. Następna literka to literka D. No to szukamy. Tu mamy D. D, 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 D. Tu mamy D.
I tu mamy D.
Kurwa,
I to chyba wszystkie D.
dopiero zobaczyłem, bo ja to wziąłem.
Ok, w różowej mamy tutaj D.
To kurwa mocno.
Tutaj mamy D.
W ogóle to palę.
Tutaj mamy D.
Kurwa, już myślałem, że to
Tutaj. I w bonusie D nie ma. Ok. Dalej mamy E. Tutaj mamy E. Tutaj mamy E. Tutaj. Tu. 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 Tutaj i tutaj. Tego E to sporo, wiadomo, kochani, jak to w każdej krzyżówce samogłosek pełno. Ok, w różowej mamy tutaj, tu, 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 tutaj, tutaj, tutaj i chyba już.
Siadaj tu.
A w bonusie E nie mamy w ogóle. Ok, kolejna literka to literka C. I szukamy sobie C. C jest tutaj, tutaj, tu, tutaj, tutaj, tu. I chyba już. W różowej C mamy tutaj. I chyba tylko raz na to wychodzi. I w bonusie C mamy tutaj. Ok. Następna literka to literka B. I szukamy w zielonej B. Tu jest. Wychodzi na to, że tylko jedno. Tu jeszcze W było. Zgubione. Ok. Na różowej B jest tutaj. I też tylko raz. Ok. I w bonusie mamy tutaj. Dobra. Teraz szukamy literki L. L, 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 L. Tu jest L. Tu jest L. Tutaj. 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 I już. Na różowej tu mamy L. Tutaj jest L. Tutaj, tutaj. I to chyba tyle. W bonusie tutaj mamy los. Ok. Następna literka to literka M. No i szukamy. Tu jest M. Tutaj jest M.
Tutaj mamy M. I już na różowej. Tu jest M. I też chyba tylko raz. A nie, tu jest jeszcze Homer. Ok. I w bonusie mamy mrok i Munch. Dobra. Następna literka to literka N. I szukamy. Tu mamy N. Tutaj mamy N. Tutaj jest N. Tutaj, tutaj. Ok. Na różowej N mamy tutaj. Tu jest N. Tutaj jest N. I to chyba tyle. A w bonusie mamy N w Munch. No to lecimy dalej. Teraz mamy literkę R. Tu mamy R. Tu mamy R. Tutaj, tutaj. Tu jest R. Tu jest R. Tu jest R. Tutaj jest R. I tutaj. I jeszcze tu. I chyba już. Chyba tak. Na różowej mamy R tutaj. Tu jest R. Tu jest R. Tu jest R. Tu jest R. I już, a w bonusie mamy mrok. Dobra. Następnie mamy Y. Y jest tu. I tutaj. No dobrze. Ok. Na różowej mamy tutaj Y. Tu jest Y. Tutaj, tutaj. I to tyle. W bonusie Y nie ma. No to dalej mamy G. I szukamy. Tu mamy G. Tu mamy G. I to już. Teraz w różowej tu mamy G. Tu mamy G. <clears throat> I to tyle. Dobra. I w bonusie G nie mamy. Teraz mamy literkę F. No to szukamy. Tu jest F. I tyle. W różowej tu mamy F. I już w bonusie F nie ma. No to dalej mamy J. No zaraz nam widzę piękne literki dają. Tu mamy J. Tu mamy J. A mogliby dać. Zawsze to jakieś tam uzupełnienie tego wszystkiego.
Chociażbyśmy trochę podrapali. Tu, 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 na różowej J ja w ogóle nie widzę. I w bonusie też nie. Dobra, teraz mamy O. No. Tu jest O, tu jest O, tu jest O. Tutaj, tutaj, tu jest O, tu jest O. Tu mamy pierwszy wyraz Don. Ok. Drugi wyraz moc. Tu jest jeszcze O. I to chyba na tyle w zielonej. Na różowej mamy pierwszy wyraz dok. Tu jest jeszcze O, tu jest O, tu jest O. I już. A w bonusie mamy O tutaj, tutaj i tutaj. Dodaliby S albo K. No zobaczmy. Mamy teraz literkę I. No to lecimy. Tu mamy I, tu mamy I, tu mamy I. Tu mamy trzeci wyraz liwiec. Tu jest I, tu jest I. I już. Na różowej tu mamy I. Mamy drugi wyraz India. Tu jest jeszcze I. I to tyle. I w bonusie mamy Hiob. No to H dajcie. Teraz szukamy literki T. No to szukamy. Tu mamy T, tutaj jest T. Tu jest T. Tu jest T. To, a i tutaj mamy czwarty wyraz mit. Ok. Jeszcze jeden. Dobra. Na różowej mamy tutaj T. Drugie słówko rytm. Ok, w bonusie T nie ma. Teraz szukamy literki P. Tu jest P, tu jest P. I to chyba na tyle. W różowej tu jest P, tutaj jest P. I już. I tu mamy PAW. I ostatnia literka decydująca to literka Z. I czy Z nam tutaj coś pomoże? Tu jest Z, tu jest Z, tu jest Z, tutaj, tu jest Z, tutaj, tutaj. No dajcie jeszcze jedno słówko, no. Tu jest Z i tutaj, ale to nam chyba nic nie da, tu J było. <sighs> No nie, tu nic nie da. Tutaj mamy Z, tu mamy Z, tu mamy Z.
No ale tu też nam nic nie da, a w bonusie Z nie ma. Także wychodzi na to, moi drodzy, stówka była w bonusie, że znowu wybrałam złe zdrapeczki i obie mam, a nie, jest CC, coś przegapiłam, gdzieś jest trzy dyszki, kochani. No to szukamy. <clears throat> Na pewno tu przegapiłam. No fakt, no widzicie, mam zaznaczone, a ślepota nie widzi. Mam Indię, mamy dog, drugie słówko i mamy rytm. Ślepota. Wybaczcie, kochani. Także na dzisiejszy wkład, kochani, 60 zł zwróciła nam się równo połóweczka, trzy dyszki. Także dziękuję Wam pięknie za dzisiaj i widzimy się, kochani, już jutro na premierce Bonus 7. Dziękuję Wam pięknie za to, że byliście. Miłego dzionka. Pa, pa, pa.